Sponsor programu firma Drutex.
Na sportowe emocje zaprosił sponsor programu Orlen, sponsor generalny reprezentacji Polski w piłce nożnej.
Lotos nie został sprzedany. Łącząc się z Orlenem, stał się ważną częścią największego koncernu multienergetycznego w Europie Środkowej, w którym udział polskiego państwa wzrósł do blisko pięćdziesięciu procent. Po decyzji Komisji Europejskiej Orlen zachował siedemdziesiąt procent udziałów w rafinerii gdańskiej, a Saudi Aramco zapewniło dostawy ropy do polskich rafinerii. Podczas fuzji część stacji Lotos była przedmiotem wymiany, dzięki czemu weszliśmy na rynek węgierski i umocniliśmy pozycję na Słowacji. Dziś Orlen gwarantuje Polsce bezpieczeństwo energetyczne. Połączenie z Lotosem, P G N I G i Energą dało nam kolejny impuls do ekspansji zagranicznej. Kupujemy austriacką sieć stacji paliw czy portugalskie farmy wiatrowe na terenie Polski. Od dwa tysiące szesnastego roku Orlen przejął lub zbudował ponad pół tysiąca stacji w Niemczech, Austrii, Czechach, na Słowacji, Węgrzech i Litwie. Obecnie aż czterdzieści sześć procent przychodów koncernu na rynku paliwowym pochodzi z zagranicy. Te pieniądze codziennie wspierają Polaków. Według magazynu Fortune jesteśmy w pierwszej piątce najszybciej awansujących firm. Orlen. Zmieniamy się dla Polski.